Jakaś karta? Kurwa, co ja zrobiłem? Chyba nie wyrzuciłem, a to trzeba wyrzucić. Żeby nie było śmiecia, po chuj tyle śmiecia. A, to do pamięci. Kurwa. A ja chyba wiem, gdzie wyjdę. Tak. Tak myślałem, że właśnie tu. Dobra. Teraz najprawdopodobniej tu. Nie wiem, gdzie ta reszta wjebała ich. Gdzie się ich oni się wcięli. Wcięło ich. Activation karty. Antena Kate. O. <clears throat> Ja rozumiem. Dziwna ta antena trochę. Ale dobra. Teraz co? Wracamy chyba. Naszego Comrade room. O kurwa, nie podoba mi się to.
Regina, what happened? The emergency lock on the second floor's just been activated.
I'm a bit busy right now. Do something about it.
Don't sweat it. I'll release the lock. It's
Oho. Dawaj, wstawaj, szmato, wstawaj. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. O kurwa, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Bo inaczej będzie chujowo. No nie pierdol. Co mam zrobić, żeby to tworzyć? Ty, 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 ty. No to chuj, chyba zginę. No to wykorzystajmy grenade. Explosion your with the grenade. Gun. Ja pierdolę. Game over.
Regina, what happened?
Ja pierdolę.
The emergency lock on the second floor's just been activated.
I'm a bit busy right now. Do something about it.
Don't sweat it. I'll release the lock. It's
O! Dobra, idziemy. Kurwa, co ja mam zrobić do kurwy nędzy? Kurwa, zaopadłem, ja pierdolę.
Regina, what happened? The emergency lock on the second floor's just been activated.
Dobra, rodzina, rodzina, spierdalaj.
I'm a bit busy right now. Do something about it.
Don't sweat it. I'll release the lock. It's
Dobra, stawaj, dziwko. Kurwa, zdychaj. Chuj, kurwa. Wstawaj, szmato. Wstawaj, walcz. Nie, z nim walczyć to się nie da raczej. Trzeba, kurwa, drzwi otworzyć. Czym chujem? Kurwa. Przejebane będzie. Znowu zajebie. Tą, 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 tą. O, piosenka. Tą, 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 tą. Zginiesz, kurwa. Zajebiemy go. Z granatnika!
open. You're all clear.
O, open, open! <laughs> O, kuleje, kurwa. Jakbym rodzić miał.
Beliar, co się z tobą dzieje? Co to się
Regina, do you copy?
Rodzina, <laughs> kapi.
Signal's weak. Interference. Status.
I'll give you the abridged version.
Rodzina, ankapi.
Mission complete. Scrub the initial plans and pick us up at the heliport immediately.
Chwal się.
The heliport.
This entire island's a bloodbath.
Przedstawił swojego, kurde,
The only survivor not on the team is the doctor.
największego fana i
I tak...
I'll give you the details later.
zarazem, kurde.
Just get back here and pick us up ASAP.
Dobra, nie pierdol. I tak mnie nikt nie ogląda, więc...
Roger, I'm on my way.
Kurde, no bo wszyscy teraz oglądają moje filmiki. <laughs>
Nikt nie ogląda, teraz każdy JJ Strokera oglądają.
What's your situation?
No co ty pieprzysz?
The chopper's on its way here.
No.
No, ten kurde, wszyscy schodzą na psy.
Great. Don't waste any time. And remember, use the main entrance.
Zamiast oglądać takich
Kurwa, zeszli, nie schodzą, już wszystko zeszło na psy, kurwa.
słabych ludzi jak ty lub ja, to
Jestem ranna, muszę zjeść.
wszystkie.
Muszę zjeść. Apteczku, o. Jędrycycki to podstawa. Zacznij.
Poka, poka. Jakiś pikselowany.
No dobra, dobra. Pochwal się swoimi, kurwa.
Eee,
Płaskie prostokąty.
dobrze, ty masz kwadraty dobre. Wystarczające.
Tyło stary. Co ty się nie chwalisz, co ci się nie
No, sprawę miałem do załatwienia. Co myślisz, że co, kurwa? No gdzie mam iść teraz, kurwa?
Beka.
Nie wiadomo, gdzie mam w ogóle iść.
Przyznaj.
Ale nie wiadomo gdzie dalej, nie pamiętam. Dobrze. Kurwa mać. A, tu, czekaj, to będzie... A, my spierdalamy przecież my stąd, zapomniałem. Przecież Rex przyszedł. Cooper był z nami, wylądował jeszcze.
Ten czarny, co go tam zjadł.
Co na początku, ale hupa przyleciała, my lecieliśmy i było nas, czekaj, raz... Ricky, Gay... A on Guy się nazywa, Guy czy coś takiego, na jego Gay mówię, nie?
Gej.
Ten, czekaj, Ricky, Guy i ten Cooper, nie? Cooper, jak spadaliśmy, to on gdzieś tam poleciał do dżungli, kurwa, i potem go Rex zjadł. I w brzuchu było coś tam, że o, Cooper się zbliża. A to Rex, bo on zjadł radio. On miał radio, nie? <laughs>
Z nadajnikiem.
No i chodzi o to, że to misja ratunkowa była. Znaczy sprawdzić, co się dzieje z tą stacją, nie? I co się dzieje? Dino, nie? Nikt...
A skąd te diny się w ogóle wzięli?
Nie wiem, to dokładnie pamiętam, jak to było. No i nikt nie wierzył, że ten dinozaur chodzi, nie?
A gdzie jest ten drugi taki fajny, co też główny bohater?
To jest główna bohaterka.
A ten taki z fajną fryzurą na jeża.
Siwy? Mulat?
A nie wiem, kurwa, czy on czarny, czy on biały.
Nie wiem, to jest główny bohater, nie tam jakieś kurwa. Tamci to są pionki.
Do zjedzenia.
No, nakarmienia brzucha. Reksio przyjdzie? Nie, te kurwa. Cweluchy, te peredaksusy, czy jak ona tam.
Pterodaktyle.
Peredaktyle. <laughs> Co powiesz? Tak, ćwierć ćwierk. Kurwa, ćwierkasz. Jak moja była. Dobra, spierdamy. Bo ci z granatnika wykurwie to... O, co, granatnik noszę? Pojebało? 4 ammo, jak zakurwie to on... To od razu z kebab wyjdzie z niego. Może coś lżejszego. Dobra, shotguna.
A co tam się dało?
Kurwa, broń. Stawaj! Pistolet. O, kurwa, będzie leżeć i modliła się. Tak.
O jebany.
No i co, będę kulał zaraz.
Rzucił nią jak dziwko.
Widzisz, te nowsze gry nie mają takiego czegoś. O, to jakieś flaczki kogoś.
Rzucił nią jak dziwko.
Heliport. Port helikopterów. Czy lotnisko, czy kurwa.
No lotnisko.
Lotnisko helikopterów się nazywa inaczej trochę.
O, mały.
Mały, pakiet odporny jebany. Żyjesz? Pa, jeszcze żyje. Widzisz? Już nie żyje, dojebałem go. 3 strzały shotguna, o kurwa. Pewnie drugi skoczy.
O, masz ammo.
Zdychaj. Z ogonem mi przyjebał. <laughs> Widziałeś jaki skurwiel?
Ale masz
Specnaz!
Grom.
Widzisz,